Widzę, że się przeniosłeś dzisiaj już tu. Widzę, że pa...
O, jest.
Widzę, że papieroska mego palisz.
Nie.
Mego.
No, jakiego twojego?
No włożyłem ci tu do kieszonki.
Dzisiaj?
No przed chwilą.
A, no to chyba, że tak.
<laughs> No nie pozna...
No co?
Co, nie poznajesz marki?
No jak nie poznaję, no kurwa.
Ale marki nie poznajesz, których palisz?
A.
<laughs>
No tak, no, no, no faktycznie. To wczoraj chłopaki na...
Co, co tu, co tu przysnąłeś?
Co?
Przysnąłeś tutaj.
No znowu, kurwa, się nie wyspałem, bo kurwa...
Bez przeklinania.
Ale kurwa...
Jak najmniej, jak najmniej. Jak najmniej. A co, a co pijesz?
Nic, nie mam pieniędzy.
Tam straż miejska była na twoim miejscówce.
Wiem, wczoraj.
Dzisiaj nawet, rano. Zobaczy, czy nie leżysz.
A, no to dzi dzisiaj, no, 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 no.
Dzisiaj.
Bo tak sprawdzają.
Czy bezdomni nie leżą, bo zima.
Ale wczoraj, wczoraj mnie wzięli na wy...
Nie ma tam nic za moimi plecami?
Nie ma, nie ma. Czekaj.
Spoko.
Słuchaj, bo wczoraj wylądowałem, kurwa, na wy, wy, wytrzeźwiałce.
No. Byłeś?
A byłem trzeźwy, trzeźwy byłem, miałem zero przecinek trzydzieści trzy.
Mhm.
A to wiesz, mnie wzięli z samego rana,
Mhm. Mhm.
co, co jest przez, przez noc wytrzeźwiałem. Wiesz.
No, no, no. I co, wypuścili cię rano dopiero?
Nie. Nie, nie, nie. Dwie godziny tam byłem, bo mój ten, ten strażnica tam z tego mówi, za dwie godziny pan wyjdziesz.
Mhm. Mhm.
Dobra, dobra. Się położyłem, przysnąłem, przyszedł rano, znaczy, bo to tak z rana mnie tam wzięli.
Mhm.
Wyszedłem,
To o której wyszłeś?
O trzynastej.
No. To nie choć, chociaż dnia nie zabrali.
No. Nie, no, no tak, no chociaż tyle dobrego było.
No.
Wszystko, no, tylko że najgorsze, pod te góry podjechać, kurde, to, to ciężko.
No, no. Te, katastrofa.
A ta góra jest dość duża.
<laughs> Stroma jest, no.
No.
<laughs> No.
Ile masz drobnych?
Drobny? Ja nie noszę drobny. Nie?
A to nie chodzi o to.
A właśnie, miałem się zapytać ciebie. Słyszysz, miał?
A?
Bo ludzie też pytają. Co ci się stało, w no że jesteś na wózku?
Wypadek
Wypadek? No bo mówili, się właśnie pytali, bo widzą, że na wózku jesteś, ale nie odpowiedziałem, znaczy nie rozmawialiśmy na ten temat. Możesz coś przybliżyć? Wypadek. A samochodowy spadłeś czy samochodowy?
samochodowy.
Swoje, ty jechałeś, czy ktoś ci klepnął?
Znaczy, ja jechałem jako pasażer
No.
z przodu.
No.
Mieliśmy, kurwa, wypadek. Czołówkę.
Mhm.
Samochód, harmonika się, kurwa, zgięła.
Wyszłeś z tego? Znaczy yy, w pierwszym momencie.
Nie wyszłem. W szpitalu leżałem. Troszkę tam.
Mhm.
Nie, nie.
Pomyłka. Pomyłka. Pom pomyłka techniczna, jak to mówią.
Żebyś wiedział, kurwa. Tak.
<laughs> A może Paweł, może Michałek, wolisz u Mekonga coś ciepłego? Zupkę. Zamiast piątaka.
Ty, to możesz tu w tym, w tym chińskim, kurwa.
Mów. No, no, no. No. A zjesz?
No pewnie, że zjem, kurde.
Bo, bo jak wyrzucisz, to będziemy niedobrze. <laughs> A jaką chcesz?
No nie, no to...
Ale jaką zupę chcesz? Kurczak. Z kurczakiem
Nie, nie, kurczaka nie.
bambusową.
Jakąś tam chińską, taką z makaronem.
Jakąś ciepłą zupę. Dobra, to poczekaj.
Dobra, ja wiem.
No ja wiem. Nowa miejscówka Michała. Zimne dni się robią, co?
O,
Troszeczkę.
no to nie tak troszeczkę, bo to
A teraz mi powiedz, Michał, jak jest zimno, co nie? I wiesz, że tam to odpada ta ziemia, co nie? To gdzie siedzisz? Żebym ja cię mógł znaleźć na przykład.
słuchaj,
No.
powiem ci tak, w tym miejscu możesz mnie znaleźć,
Mów. Mhm.
albo ewentualnie gdzieś przy tam Turzynie.
A nie chodzisz tam, na, czasem jesteś tam, znaczy idziesz tam do Darka i do tego? Do Łukasza? Bo wiesz gdzie, co nie? No.
Ja wiem gdzie.
No, no i dlatego pytam, bo ja też wiem gdzie i dlatego nie mówię tego, tylko mówię, wiesz jak.
Pewnie. Bo oni czekali, słuchaj, czekali na ciebie.
No. Mhm. No, no, no. Dobra, kij.
Tam przy, przy wejściu do tego Turzynu.
Aha.
No i kurde, ja mówię, nie wiem, no.
No coś czasem wypadnie, co nie? <laughs> Człowiekowi.
No różnie bywa, nie?
No. Widzisz, tyle jak, jak mam po drodze idę zawsze, co nie? Sam wiesz, że mnie, Michał, często widzisz, co nie? Codziennie mnie widzisz.
Ja jestem nie, nie, nie Michał,
A ja cię nazwałem Michał.
a ja nie jestem Michał.
Ksywkowo, żeby nie, jak coś. A jak chcesz, to możesz powiedzieć.
A to chuj tam, to mniejsza z tym, ty, dobra, jak się tam mówisz, to co mówisz, kurwa. No ale to mniejsza z tym. No i
A jak masz na imię normalnie?
no Marcin.
Marcin.
No.
Ale na M.
No,
<laughs>
No, mam trzy imiona.
Ale... Mhm.
Marcin, Mir- Mirosław, Paweł.
To tak samo jak ja, ja bo ja mam Paweł. <laughs> To jedno z moich posiadasz. <laughs>
No to trzecie wziąłem, to jeszcze mi siostry gratulowały, że wziąłem im, imię Paweł na trzecie.
Mhm.
No bo pierwsze moje to jest Marcin. Drugie to jest kurwa Mirosław, a trzecie z bierzmowania to jest Paweł.
Mhm. A tutaj do środka nie możesz wjechać? Wiesz, we...
Gdzie?
aha, wejściem głównym.
Ale, ale co ja tam robić?
Ocieplić się. Ocieplić się nawet. Ja nie mówię, że tam masz siedzieć, tylko z pół godziny. Wiesz, o co chodzi. Jak to mówiąc, masz, masz nadbagaż, wiesz, o co chodzi, to można sobie w ciepłym posiedzieć.
Za chwilę.
<laughs> Sorry za rączkę.
Ale to też nie... A co, co za to?
Za rączkę tylną.
A to ty...
Bo ona pęka, no.
A to ty mi zjebał. A ja myślałem, że to, że to Pawełek mi to zjebał.
No, a kto? Pawełek.
No to, no to, no.
<laughs> Ja też mam Pawełek na imię. Ale to nie, to wtedy, co cię wyciągałem. Ona już była nadłamana. Jak ruszyliśmy, to pękła całkiem. Dlatego ci za plecy wrzuciłem, bo mówię. Ale ten wózek się nadaje do wymiany.
Ale kurwa, gdzie go wymienić?
Zbiórkę zrobimy tutaj, bo Paweł też tak mniej więcej przychodzi, co nie?
A.
Dziesiąta rano już powinien za zawitać.
Ja chciałem, kurwa, już ten...
Męczyć Pawła.
Nie, bo Łukasz, kurwa, mówi, bo wiesz, on mnie
No, no zawsze, no.
mówi, kurwa, co ten wózek taki, a ja myślałem, że to pa Pawełek, kurwa, złamał.
Mhm.
No to chuj tam, to... Ale kurwa,
No mówię, się nacisnął, to poszedł. No już zaraz otwierają buda.
a więc
Idę zobaczyć na tyły, czy Pawełka nie ma, na, do jego iglo tego. Ja do iglo jego chodzę tam.
Do bunkra, a tam go nie ma.
No, on już od dziewiątej wybiegł. Tam brat jego siedzi.
Gdzie o dziewiątej?
Szybciej, co nie? Go to jak już tylko wstanie, już go... Yy, rzuc.
I go już nie ma.
<laughs>
Nie. Tam rzuca, rzuca, rzucanie. Ale kurwa.
A jakim, pod jakim szyldem siedzisz? Twoje ręce są zbyt krótkie. <laughs> No chociaż bułkę ci przyniosę, bo nawet pewnie nie masz. To poczekaj, bo zanim to otworzę...
Nie, to, to weź mi zupę jakąś, jak możesz.
Ale to zamknięte jeszcze. Zamknięte. Mówię ci, dziewiąta jest. A od dziesiątej otwarte.
Nie, otwarte.
Tak?
No bo tu, tu, tutaj w tym nie ma.
To od środka. To, to, to... Wiem, bo zamknięte.
Tam są te tony sklepów. Ja tego tak
Nie za... No e, to się żuje, a nie poprzełyka.
zbytnio. No właśnie o to chodzi.
To poczekaj, to jakąś zupę ci przyniosę chociaż.
Ja to... Dobra, dobra.
No. A ty tu.
Ja tu, ja tu będę.
Tak, nie, no nie idź stąd.
Ale to też jest otwarte, bo z kolei są stoliki wystawione.
To zaczekaj.
Bo to chowa,
dziesięć dziewięćdziesiąt ruszy.
Proszę. To od razu na wynos dasz, tak? Dobra. Niech, niech se zje coś, co nie? Bez dziesięciu tam daj cztery złote i będzie git. O. <laughs> Zupka. Dość tam.
Dobra.
Ważne, że, że zupa, co nie? Ale jaki marudny. Żeby, no, no. Tak, żebyś nie, nie, żeby, wiesz, nie jadano tutaj, kurde, bo zamknięte jest. Marudny, marudny. Nie pasuje może bez, nie pasuje może bezdomny może, wiesz? Dlatego, a to jest, wiesz, nieładnie z jego strony. No nieładnie, no. Nie dosyć, że się kupuje, płaci, co nie? I normalnie tutaj jedz przy ladzie, tak?
No tu będę ja.
Tak, masz tu zjeść normalnie zapłacone i nie ma opcji.
No kurwa.
Tak. Może jeszcze gdzieś latać, jeździć, nie?
Co, nie martw się. O takie rzeczy się nie martwi człowiek. Czego szukasz?
Czego szukam, kurwa? Ty wczoraj, kurwa, przyjechała, kurwa, z, z Straż Miejska.
No. Straż, no. I co chcieli?
Zajebali mnie na wy, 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 wytrzeźwiałkę.
Mhm.
Dobra. Wydmuchałem tam, kurwa, zero przecinek trzydzieści trzydzieści.
Pięć. To mało. Mało, mało.
Dobra. Zawieźli mnie tam.
Mhm.
Ciuch miałem od chuja na wózku.
No.
To jeszcze ci tam z wytrzeźwiałki się śmiali z tych, kurwa, strażaków miejskich, nie?
Mhm.
Mówi tak, panie Marcinie, kurwa. Dwie godziny pan musi tu posiedzieć.
No. Żeby zeszło. <laughs>
Tak, no dokładnie.
No. Ale zero trzydzieści.